Siemano kolano w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy w Brawl Stars. Wybieram sobie mapę solo. I weźmiemy sobie kruka. Jedziemy. Lecimy. Chyba za 2 dni jest karnet nowy, zadymiarski, więc będę chciał go kupić, bo mam 146 gemów. I z tego karnetu, co teraz wyjdzie, na pewno mi się tam gemy trafią. Więc będę mógł go trafić też. No patrz, co za dziad. Chowie 7 ma tam. No i będzie mnie gonił. Ja go na daleko wezmę. I co, chłopie? Co to? Jak tam, chłopie? O nie. Nie trafił. Tylko sobie sytuację pogorszył. No i nice. O kolego. Pewnie będzie chciał rzucić. Dobra. Tam postawił. Jaki? Tam Spike jeszcze z ultem. Myśli, że ja tam skoczę. Tam Spike z ultem. Dobra, nas trzech tylko został. Tego Bobym dojechał. Chętnie. Czy ten Leon jest? Dobra, nice. A. Dobra, gonimy go. Nie, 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 nie. Ja cię ostatnim atakiem mnie zabił. Dobra, ale drugie miejsce. Dobra. No rzadki, no czemu rzadki cały czas leci, no. <clears throat> Dobra, teamujemy się z nim, widzowie. Czekaj, to jedna twoja, druga moja. O ty dzia...
Minus 5 pucharków. Po co ja się z nim teamowałem? Ja nie mogę. Co ja zrobiłem? Dobra, już się nie teamuję z ludźmi. Nie teamuję się. Nie teamuję się z ludźmi. Od razu idę ją zabić. Już mam nerwy, widzę. Po co ja się zacząłem z nim... O nie. O dobra, dwie skrzyneczki. Jest, zabiłem! Kruk, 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 kruk. No wiedziałem, że będą mnie chcieli dojechać. No nie! Wiedziałem, że będą mnie chcieli dojechać. Ja pierniczę. Idziemy po te dwie skrzynki, bo na kolejny mecz biorę sobie Edgara. To jest tyle skrzynek, a kruk na rozwalanie skrzynek to nie jest, mi się wydaje. Tylko na zbieranie, tylko. Ale dobra, mamy już 7. Dobra, tam, bo postawił ulta. No tu ulta postawił, to by prawie mnie zabił. Czekaj, tu sobie przejdę. Dobra, idziemy tam do tego, bo... Nice. Dobra, bierzemy sobie Edgara. Tu ile tu jest skrzynek? Edgar to jest jednym z najlepszych do rozwalania skrzynek, więc biorę go.
Dobra. <clears throat> Tam Dynamike jest, no ale to spokojnie. No i chłopie, co ty chcesz? I tak cię zabiję. Kto to jest? Kto tu był? Dobra, Bonara. <laughs> Kurde, prawie ją zabiłem. Dynamike. No nie! Piąte miejsce, no nie! No widzowie, nie no. Masakra. Tak dobrze nam szło, jak zwykle muszę przegrać. Wszystko. I mi będzie teraz przeszkadzał i skrzynek nie rozwalę. No widzowie, no ja przegram to. No nie. No i znów mnie będą zabijać. No kurde!
Dobra, jesteśmy w formie, widzę. W końcu. Dobra. Pójdź sobie go. W formie, widzowie, jesteśmy w końcu. 14 cubów. Gdzie ten chłop jest? No nie widzę go nigdzie. Gdzie ten chłop jest? No bo... No. Kurde, nie mogłem przez chwilę się ruszać. Znaczy ruszyłem się, ale mi tak jakby bagowało ruszanie się. Ale nazwa. Będę się zgadzał, bo mam formę. To lepiej się będę zgadzał. Shelly, Shelly! Dobra, po Shelly na szczęście. Zginęła. A się wystraszył i poszedł. Ja go tam jeden dojechać. Szczerze, denerwuje mnie trochę. No nie, no bo zginiemy jeszcze. Ja tego dziada muszę zabić, bo on łazi mnie i podbija. Pobija mnie. Ten chłop tu. No i teraz go dojadę. 9 kubów.
Dobra, czekajcie. Się pobawię trochę z nią. Niech ona tu tylko przyjdzie. To już po niej jest. No i po co ty mnie zaczepiałaś? Tak, zginęłaś. Z tym będzie trochę problem lekki. Ale myślę, że sobie poradzimy. A on zginie pewnie. Nice. Dobra. Legendarny, widzowie, legendarny! Dobra, musi coś polecieć. Uwaga! Koletka! Nowa postać, widzowie, Koletka. Nowa postać. Colette. Nice, legendarny. Dobra, ulepszymy sobie ją od razu troszkę. Dobra. Dobra, no to lecimy. Koletka, fajnie. Epicki mi poleciał z legendarnego, nie no. Nowa postać, nice. Dobra. O, Jean. Jean, Jean. No nie, no. Z dwóch stron mnie zaatakowali, nie miałem jak uciec.